może intelektualnie rozwinięci, czy, czy dojrzali, czy edukowani, nie? Że, że człowiek czasami tak patrzy właśnie na, na drugiego, że, że nie warto z nim rozmawiać, że nie warto z nim być. A Bóg chce do każdego mówić i właśnie do tych pokornych, małych, takich niewyuczonych, jakichś niewyedukowanych, kieruje swoje przesłanie. Zobaczcie w Fatimie, co się dzieje w Fatimie. sto osiem lat temu trójka pastuszków spotyka się z Matką Bożą. Matka Boża posłana oczywiście w jakiś szczególny sposób w tym czasie i w tym miejscu, żeby mówić o, o przebaczeniu, o tym, że wojna się skończy, pierwsza światowa straszna wojna, miliony ofiar, że modlitwa prosta, prosta modlitwa różańcowa ma ratować świat. Dalej, że Rosja ma się nawrócić, że trzeba pokutować, trzeba pokutować, nie? To jest żadnego, jakiekolwiek wyrzeczenie, odmówienie sobie czegoś. Co zrobisz za jedną różyczkę? Nie wiem, co to znaczy jakąś różyczkę i co zrobisz. Nie wiem, co to znaczy, przepraszam. Jestem nieedukowany za mocno w te klocki. Nie za bardzo mnie obchodzą jakieś różyczki, czy coś tam jeszcze mnie obchodzi. Fajnie, jak ktoś coś tam daje i, i, i jak daje lajka i przekierowuje transmisję i jest sympatyczny i coś tam chce mi dać, no to, to jak najbardziej, nie? Dziękuję bardzo wszystkim, ale nie wiem, co to znaczy, co zrobisz za różyczkę. <laughs> Podziękuję bardzo za różyczkę, pobłogosławię za różyczkę, pomodlę się za różyczkę i co jeszcze. Niech różyczka ma się dobrze. Znam jedną różyczkę, która dziś dołączyłem do różańcowej o pokój. O właśnie, róż, różyczka różańcowa. Co zrobisz, co zrobisz za różyczkę różańcową? Wow! Pan Carmen, szczęść Boże, pozdrowi pan. Pozdrawiam Carmen! Alex, to ty, mordo, ale się cieszę, że jesteś. Pozdrawiamy serdecznie Carmen. Carmen, dziecko Boże, mam nadzieję, że masz się dobrze. Pozdrawiam serdecznie Mechaniak. Czy jest ktoś z Mechaniaka? Bo dzisiaj rozmawialiśmy w Mechaniaku, że będzie live. I oni mówią, księdzu, czy będzie live? Przy księdze, czy będzie live? Ja mówię, no, no będzie, na czym? Mówię, no na różnych mediach będzie, nie? No i oni jakby chyba się chłopaki gdzieś tam ustosunkowali. Mam nadzieję, że ktoś jest też z Mechaniaka, z Mechaniaka. Uwaga, uwaga, Fatima, objawienia w Fatimie sto osiem lat temu, tak, czyli w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, tuż przed wybuchem rewolucji radzieckiej, strasznej rewolucji śmiercionośnej, a zwłaszcza śmiercionośnej dla ducha człowieka i dla wiary człowieka. Więc jutro mam maturę ustną w Mechaniaku. Pozdrawiam serdecznie.
pana Mirka. Niech Pan Bóg błogosławi i strzeże. Ja miałem maturę swoją nie tak dawno, trzydzieści jeden lat temu. Była też moja matura i pisemna, i ustna. Udało się zdać i wy też na pewno zdacie. Tobie też się uda, tobie też, tobie też się uda, ci też się uda, braciszku i siostrzyczko. Nie, po, nie popadajmy w smutek, damy radę. Yes, you can. Yes, you can. Siostry i bracia, no dobra, Bóg chce mówić, ale jak mówi Bóg? No, niektórzy się śmieją, mówią, że tam jakieś zjawy się pokazują, albo ludziom coś się przywi-, przy, przywidzi, nie? Pamięta ksiądz Jana Nepomucena w Bytomiu. Jana Nepomucena w Bytomiu. Byłem u Jana Nepomucena w Bytomiu, tak. Miałem tam krótkie spotkanie niedzielne, czy tam chyba piętnastego sierpnia, ale było super. W ogóle Bytom super, pozdrawiamy serdecznie. Tam jest ksiądz mój taki znajomy trochę, więc, więc bardzo fajne rzeczy. Cały świat niech będzie pozdrowiony przez Pana Boga. Co jeszcze chcę powiedzieć? Że Bóg mówi na różne sposoby, przez natchnienia, nie? Przez różne wydarzenia. Jest ksiądz Sigmą, jest, każdy, kto się modli, ten Sigma, kto Sigma, ten się modli. No i Bóg mówi na różne sposoby, słuchaj, przez prostą modlitwę, przez różaniec, przez Słowo Boże, przez natchnienia, przez rachunek sumienia, przez takie właśnie objawienia też prywatne, można by tak powiedzieć, nie? No, Kościół w pewnym momencie uznaje, uznaje Kościół pewne objawienia, na przykład w Fatimie, w Lourdes, w La Salette, w Gietrzwałdzie, nie? Przekaz jest prosty. Przekaz, jak poradzić sobie z ciemnościami duchowymi i brakiem nadziei. Przetrwać, przetrwać. No, mgły nie rozgonisz, machając rękami. Przychodzi mgła, trzeba przeczekać mgłę. Trzeba ostrożnie iść. No tak jest czy nie. Wpada mgła i co, możesz machać rękami, możesz machać wachlarzem, możesz machać, tak? I nic się z tą mgłą nie stanie, nic. Trzeba przeczekać tą mgłę, nie? Yy, trzeba, trzeba być ostrożnym, nie biec w mgle, nie można biegać w mgle, bo będzie wypadek, człowiek może zabić się, nie? Uszkodzić się. Więc jak jest mgła, trzeba ostrożnie. Pozdrawiamy Rudkę, dzięki. Pozdrawiam wszystkich z Rudki. W Rudce było super, nie? O H P Wasilków. Nareszcie się ktoś odezwał z Wasilkowa z O H P. Pozdrawiam serdecznie O H P Wasilków. Nie wiem, czy ktoś mnie jeszcze tam pamięta. Niestety już nie mogę do Was przyjeżdżać od roku, ale mam nadzieję, że kiedyś jeszcze się zobaczymy. Niech Pan Bóg błogosławi Was wszystkich, kochani.
Bym. O tak, zablokuj konto. Jakiś człowiek jest pełen agresji. Biedni ludzie pełni agresji, pełni nienawiści, pełni smutku. Niech Pan Bóg was błogosławi i przynosi wam trochę pocieszenia do serca, mordeczki kochane, żebyście nie byli smutni i się ziejący jadem, ziejący jadem i głupotą. Niech Pan Bóg uzdrawia nasze zranione nienawiścią serca. Okej, Fatima. Trójka pastuszków z Fatimy. Zobaczcie, co się dzieje. Nie wiem, czy wiecie, że wtedy w Portugalii panował strasznie lewicowy, taki masoński, to były masońskie rządy. Zabraniali ludziom chodzić w sutannach zakonnym, zabraniali wstępować do klasztorów, przerywano mszy święte, prowokowano, wrzucano jakieś gazy podczas mszy świętej, jakieś bomby, mazano kościoły farbami. No były straszne, straszne złe rzeczy, nie? No i co się dzieje dalej? Są te objawienia, zastraszają te dzieci, mówią, żeby dzieci się wyparły tych objawień, nie? A dzieci się nie wypierają. No i co? Bieda, aresztowali dzieci, straszą te dzieci. Yy, Jastarnia, pozdrawiamy serdecznie ludzi z Jastarni też. Yy, <laughs> czy, <laughs> czy kojarzy ksiądz Kamila Kurowskiego? Kojarzę. Nie chciał dzisiaj pisać na lekcji Kamil Kurowski. Ja po prostu z nim pogadam, jak go spotkam. Proszę go upomnieć ode mnie serdecznie. No i słuchajcie, jeszcze tylko dokończę, co się stało z tą, z tą Portugalią. Po dwóch latach od tego wszystkiego, po dwóch latach od tego wszystkiego pada rząd masoński w Portugalii, nie? Po cudzie słońca, po objawieniach, po tym jak tysiące ludzi widzą znaki Boże, które daje Maryja, nie? I teraz, słuchajcie, zamach na papieża, na Jana Pawła drugiego, nie? trzynastego maja również strzela do niego Ali Agca i co się da, co się dzieje? Przeżywa papież. Kiedy odwiedził papież Ali Agcę, który go, do niego strzelał w, prawda, na placu Świętego Piotra, to ten mówi do niego: nie mogłeś przeżyć, tak strzelałem, że musiałem cię zabić. On mówi: no tak, ty strzelałeś, ale kulę niosła Maryja, nie? I tą kulę zawiózł papież do Maryi, do Fatimy. Ona jest w koronie u Maryi, w jednej z koron, bo koron jest bardzo dużo tamtych, które ma Maryja, ofiarowanych przez ludzi. Kochani, kochani, cuda, cuda, cuda. Miliony, dzisiaj sześć milionów ludzi około odwiedza Fatimę, Portugalię, modlą się tam w tym sanktuarium, nawracają się. I powiem wam, kochani, no właśnie, po owocach ich poznacie, po owocach ich poznacie. Trzeba patrzeć na owoce, to jak ci idzie, nie? Co, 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 Jak, jakie owoce daje postępowanie, myślenie, działanie w moim życiu. I widzimy te owoce w objawieniach maryjnych, w obecności Maryi, w sanktuariach przepięknych, wspaniałych. Kochani, niech Pan Bóg nas wszystkich ma w opiece. Niech Pan Bóg ma e, wszystkich w opiece. Ktoś kogoś pokrył. Piotr pokrył kogoś, kogoś ktoś pokrył Piotra. Piotrze, niech Pan Bóg ci e, błogosławi, chłopie. E, I niech e, macie w opiece, braciszku. E, kimkolwiek. Szkoda naszej energii na jakieś takie poboczne gadanie, nie wiadomo o czym. Czemu Matka Boska tak nas kocha? No bo mama to kocha, nie? Jak księdzu mija dzień? Dziękuję. Mija szybko. Myślałem, że zrobię więcej rzeczy, a nie zrobiłem. Jastarnia. Pozdrawiamy ludzi z Jastarni jeszcze raz. Pozdrawiamy ludzi. Księże Adamie, jak dążyć do zbawienia? Do zbawienia. Do zbawienia trzeba dążyć. Po prostu chcieć być zbawionym. Chcieć być z Bogiem. Szukać Bożej obecności, przebaczać, przyjmować sakramenty. Sakrament. Watykan na całym świecie posesję nieruchomości i ma kasę z wynajmu. No, ma kasę z wynajmu. To źle czy dobrze? Chyba dobrze, nie? Jak ma kasę z wynajmu. Yy, słuchajcie, siostry i bracia, yy, niech Pan Bóg ma nas w opiece. Jesteście wspaniali. Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy, do wspólnych rozważań. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Yy, czy lubi ksiądz piłkę nożną i siłowanie się na rękę? Yy, piłkę nożną lubię, siłowanie się na, ręki, na rękę nie lubię, bo czemu? Nie lubię przegrywać. Mm, po prostu, nie? Jestem słaby w siłowaniu się na rękę, ale lubię sport i Tobie też polecam, braciszku i siostrzyczko, sport. Trzeba dbać o swoją kondycję też. O ducha i o ciało, o ciało i o ducha, bo Bóg dał nam też ciało, nie? O które trzeba jakoś też dbać. To co? Pomodlimy się, pomodlimy się dziesiąteczką różańca o wiarę dla nas wszystkich przez pastuszków z Fatimy, święta Hiacynta i święty Franciszek. Już są po tamtej stronie, oglądają Boga w niebie. A my odczytujemy też Bożą obecność. Słuchaj, przez sakramenty święte, przez modlitwę, przez modlitwę prostą, taką jak różaniec, który zalecała nam Maryja, mówić, mówić, mówić różaniec, mówić różaniec. No i przez Słowo Boże, przez Pismo Święte, przez przygotowywany rachunek sumienia. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Niech Pan Bóg ma nas w opiece. Spowiedź jest sakramentem. Tak jest, spowiedź jest wspaniałym sakramentem. Uwalnia nas od grzechów, uwalnia nas z niewoli, z nienawiści nas uwalnia. Jezus krwią swoją ustanowił sakrament pokuty i pojednania. To wspaniały, wspaniały, nie powinno się księżom wyznawać, powinno się wyznawać księżom grzechy. Ja też jutro idę do spowiedzi, do innego księdza.
i będę prosił o rozgrzeszenie, będę wzbudzał w sobie żal za grzechy. Chodźcie, kochani, do spowiedzi. Jezus daje nam wspaniały sakrament pokuty i pojednania, spowiedzi. Spowiedzi. Niech Pan Bóg na, na, niech Pan Bóg nas prowadzi do przyjmowania sakramentów, do spowiedzi, do tego, żeby korzystać z Bożej łaski. Wspaniale, wspaniale. W imię Syna i Ducha Świętego. Amen. O wiarę, o pokorę, o odczuwanie Bożej obecności w codzienności. Dziesiąteczka różańca, dzisiaj wtorek. Niech będzie dźwiganie krzyża przez Pana Jezusa. Każdy z nas dźwiga swoje krzyże. Chciałem się pomodlić dzisiaj też za Adriana, który niestety odebrał sobie życie z poprawczaka. Chłopak dawno, dawno temu był. Znałem go, spotykaliśmy się, odwiedzałem go jeszcze na, później, jak żył na wolności sobie, ale niestety odebrał sobie życie, niestety. Niech Pan Bóg mu przebaczy i po tych strasznych trudach, po tych cierpieniach życiowych w swoim miłosierdziu da mu, da mu yy, łaskę przebaczenia. Uratuje go od piekła. Czy ksiądz często się spowiada? Co dwa tygodnie staram się spowiadać. Yy, dźwiganie krzyża. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kochani, dziękuję za wspólną modlitwę. Skąd ksiądz jest? Jestem z Białegostoku. Białegostoku. Pozdrawiamy Zgorzelec, pozdrawiamy Zgorzelec, pozdrawiamy granicę Polski, pozdrawiamy. Kto się modlił, pisze amen. Kto się modlił, pisze amen. Dzięki za wspólną modlitwę. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Dzięki za amen, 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 amen. Niech Pan Bóg nas wszystkich błogosławi. Święta Hiacynto, módl się z nami, święty Franciszku, módl się za nami. Co ksiądz sądzi o papieżu Leonie czternastym? Niech Pan Bóg nam błogosławi i papieżowi też oczywiście. Niech nas prowadzi w dobre strony. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej nocki, wylogujmy się i miejmy się cały czas na baczności przed głupotą, no właśnie, i przed nienawiścią, żebyśmy nie odpłacali, nie, nie odpłacali złem za zło, ale zło dobrem zwyciężali. Dzięki wam bardzo, kochani. Z Panem Bogiem.